Oh yeah! Gram i gadam, witam was bardzo serdecznie, ludziska. Z tej strony Solak, witam w pierwszym odcinku, w pierwszym poradniku z serii Call of Duty Black Ops trzy Zombie na mapie The Giant, The Giant, sorry, <laughs> zawsze mówię tak samo, Giant, Giant, Giant. E, słuchajcie ludziska, dzisiaj pierwszym poradnikiem będzie bardzo prosta rzecz, e, mianowicie odpalenie muzyczki, czyli Easter Egg Song. Jak w każdej mapie zawsze jest tak, że, e, że po kliknięciu na przykład tam w misia czy cokolwiek, jakiś tam przedmiot, przeważnie to było misie, e, odpalają nam się muzyczki dodatkowe. Zobaczcie, jak ta mapa wygląda świetnie. E, Pierwsze co, jutro, czyli w niedzielę, będziecie mieli okazję zobaczyć ten poradnik, e, a już we wtorek, we wtorek, akurat wtorek wychodzi Eisendrache, ale nie nagramy tego tak od razu i od razu tego nie wrzucę tego samego dnia, no bo wiadomo, że zanim przyjadę z pracy, no to też, e, też będę, kurczę, późno. E, tak więc weźmiemy się tego samego dnia za Eisendrache, ale publikować będę prawdopodobnie gdzieś e, na weekendzie, no bo to już i tak nie ma różnicy, już dawno jest po premierze. E, na P C co prawda jest, e, będzie dopiero to we wtorek, ale, e, ale co? Mm, nie mogę się wysłowić, kurczę, późna godzina. E, ale ja dopiero będę grał we wtorek, także nie, nie wyślę wam to wcześniej jak na piątek. E, a we wtorek będziecie mieli okazję zobaczyć gameplay z tej mapy. E, z Bulletem był koop i R P G-iem oczywiście. Nie pamiętam, kto był jeszcze, Chris chyba był, jeden z widzów jeszcze był u nas. Dobra, mniejsza, mniejsza ludziska. Dzisiaj wam pokażę właśnie ten poradnik. Także jak widzicie, tam mamy respa, niepotrzebnie też się rozgaduję. Zresztą z tego co wiem, to lubicie oglądać moje takie gadanie, pierdzielenie. Ja się już nie mogę doczekać solo, e, gdzie będę grał e, ogólnie całą mapę, także będziemy grali. No ale przede wszystkim chciałbym to zrobić na live, a żeby to zrobić, będę potrzebował lepszego neta. A żeby mieć lepszego neta, muszę po prostu podpisać umowę i załatwić takie sprawy. Nie wyrobię się teraz. E, teraz mam troszeczkę inne rzeczy na głowie, ale no w tym roku jeszcze to będzie. W tym pierwszym kwartale myślę, że, że już na pewno. dziewięć trzy pięć to już znana jest, jest ten symbol. Dobra, mniejsza. Weźmiemy się za odpalenie muzyczki. Jeszcze w razie... Znaczy, dobra, może przejdziemy tak. Otwieramy te drzwi, tu jest teleport.
I tu jest H V K. E, znajdujemy się w tym pomieszczeniu na prawo od wejścia i mamy tutaj takie e, szklane butle z e, kręgosłupem. Tak, to jest kręgosłup i klikamy. Najlepiej to przytrzymać, ewentualnie kliknąć kilka razy, bo najgorsze jest to, że nie mamy po prostu e, możliwości, nie wiemy, kiedy nam załapało, także być może jeszcze będziemy się wracać, no ale mam nadzieję, że nie. Dobra. E, tutaj czasami jest, o, a to nawet jest. Dobra, ale nie będziemy tracić kasy. Dobra, przejdźmy sobie od razu, idziemy tędy. Można też drugą stroną, ale dlaczego nie? Możemy. Okej. Mm-hmm. I tutaj na lewo od razu od schodów mamy kolejną taką butlę. Klikamy najlepiej kilka razy. Przytrzymamy jeszcze i tu. Ta. Na regale. Także też spróbujemy. O kurwa. Widzieliście to? Wow! Bo padnę. Ale, ale byłby fail. Dobra. Czekajcie. Nie, ja tu muszę tego biegającego zabić. O, dobrze. Okej, to już nam nie będzie przeszkadzał. I uwaga, nie wiem, czy mi się udało już. Nie, nie załapało chyba jeszcze. Czekajcie, czekajcie. Powinienem teraz coś mówić, bo jest sucho. No, wiecie co? Kurczę, nie wiem, który się nie załapał jednak. Jeszcze przytrzymam. Ta, jeszcze ten kadłubek mnie zabije. No. Ojej. Dobra, spróbujmy jeszcze od nowa. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale... Ale czasem nie trzeba, nie, nie chcę załapać. No chyba, że to jest y, jakaś kolejność ustawiona, ale no nie, niby nie. Już, już, już. O, granaty kupiłem. O, widzieliście? I jest. To teraz już was zostawiam samych. Głośność tutaj damy. Tylko tak, efekty zmniejszymy i głos zmniejszymy. Ja tu jeszcze Zgaszę światło, żeby wam moja papuga nie przeszkadzała. I tak, i to będzie pierwszy poradnik. Yy, tak jak mówiłem, yy, zobaczymy się w... Zobaczymy się na Eisendrache dopiero w piątek, we wtorek się widzimy na Giancie. I co? I to tyle. Koniec pitolenia. Ja was zapraszam jeszcze do odsłuchania muzy. Jest bardzo fajna i długa. Także jeszcze chwilkę będziecie mogli sobie okazję mm, posłuchać. I co? I to by było... O, jak słyszeliście, jest ok. I to by było na tyle. Dzięki ja za obejrzenie. Dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się spodoba ten filmik. I oczywiście subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Bardzo mnie to wspiera. Nowa mapka za nami. I teraz jeszcze będzie nowa, kolejna. Jeszcze w tym tygodniu. Także, znaczy nie, okej. Yy, w tym tygodniu co będzie, bo publikujemy w niedzielę. Dobra, dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.
All my atrocities come by way of reciprocity. I'm chewing the bones of my own reprieve. Death be my dignity, execute hemlock philosophy. Poison fill the cup of the carpenter. No love lost on me. Life so costly. No reason for grieving. No love lost on me. More life so costly. Bring me down with seven point six two I velocity.
I can see them everywhere. They're all around me. They're waiting for me. Descending, unrelenting beauty of a night shore.
Your curiosity feeding off my animosity. And reason is treason. Down with all that's good and clean, and you can't fucking annihilate me. Bring you down. Seven point nine zero, no impunity.
I can see them everywhere. They're all around me. They're waiting for me. Descending, unrelenting beauty of a night shore. That's so beautiful. That's so beautiful.
So beautiful. Looks so beautiful on me. I can see them everywhere. All around me, they're waiting for me. I can see them everywhere I go. All around me, they're waiting for me. Beauty of annihilation looks like your prophet was mistaken. Is life really gone or just been wasted?